Drugie spotkanie medytacyjne, medytowania w ujęciu klasycznym, w ujęciu wyciszania umysłu, kontaktu ze sobą. Są różne, różne sposoby, żeby komunikować się ze swoją podświadomością, żeby usłyszeć to, co ona mówi i zakodować w niej pewne rzeczy. Ten kontakt ze sobą, ze swoim sercem, z tym głosem wewnętrznym, w tym pośpiechu dnia codziennego jest, jest trudny. I nasze umysły, nasza cywilizacja, kultura i te umysły są po prostu w tym pośpiechu. W tym pośpiechu brakuje czasu, żeby się zatrzymać. A nawet jak się zatrzymamy i chcemy coś porobić z tym na co dzień, to jednym się udaje i pięknie praktykują, a innych dużo rzeczy rozprasza w warunkach domowych, albo jednak wybór padnie na to szorowanie kafelek czy, czy cokolwiek, tak? Czyli tego czasu gdzieś braknie. Dlatego fajnie jest się spotkać i dać sobie ten czas, dać sobie ten czas na połączenie się z tym swoim umysłem, poobserwowanie tego umysłu i połączenie też z tymi informacjami, które czasami wypłyną podczas takiego wyciszenia i kontaktu ze sobą. One mogą pokazać nam pewne blokady, pokazać nas, nam, jakie myśli jeszcze nas sabotują i przeszkadzają nam w tym wyciszeniu.